Witajcie moi mili w to piękne popołudnie. Piękna pogoda, słoneczko nam świeci. Trzeba zrobić jakiś obiadek. Co sobie dzisiaj zrobimy? Zasmażany ryż. Zasmażany ryż z warzywami. Danie, które może być vege, może nie być vege, bo my sobie dołożymy do tego jeszcze jajeczko, więc będziemy mieli z jajeczkiem, czyli nie do końca takie wegańskie danie. Więc tak, co będziemy potrzebować? Na pewno nasz ryż. Ja tutaj mam wcześniej ugotowany ryż. Ryż był ugotowany z curry. Taki piękny, żółty nam wyszedł. Gotowany właśnie z przyprawą curry, żeby był fajny i smaczny. Dalej do tego będzie młoda kapustka zasmażana z cebulką, standardowo, zieloną papryczką, pieczareczkami oraz słodką kukurydzą. Wszystko sobie razem zasmażymy. Od czego będziemy zaczynać? No od podkrojenia sobie naszych warzyw. Warzywka nasze pokrojone, więc na patelnię trafi masło kokosowe. Rozgrzejemy je i będziemy smażyć cebulę. Znaczy ją tylko zeszklimy, a następnie będziemy dodawać resztę. Tłuszczyk rozgrzany, więc pierwsze co? Trafia nasza cebulka, ją zeszklimy. Cebulka elegancko nam się zeszkliła, więc trafi do niej nasza młoda kapustka. Kapustka się smaży, więc można wykorzystać ten czas na lampeczkę wina. Słonko świeci, piękna pogoda. Cieszmy się wiosną.
Idzie.
Podsmażanie chwilę nam zajęło, jak widzicie, możecie to zobaczyć po moim kieliszku. Więc do środka teraz następne co trafi? Nasza zielona papryczka, też to podsmażymy. Po papryczce następne będą pieczareczki. Oczywiście dodamy sobie jeszcze jedną rzecz, o której zapomniałem tutaj Wam dopowiedzieć, a mianowicie jest to taka piękna nasza czerwona ostra papryczka, bo chcemy, żeby nasze danie było dosyć ostre.
Wszystko ładnie nam się tutaj podsmażyło. Dodamy naszą kukurydzę i jeszcze około 2-3 minutek będziemy to podsmażać, żeby ładnie się połączyło. Oczywiście troszeczkę soli, pieprzu. Na patelnię trafi ostatni z naszych składników, czyli nasz ryż curry. Ryż, warzywka, wszystko nam się tutaj elegancko podsmażyło, ładnie połączyło. Więc tak, nasza duża patelnia tutaj na bok i nasza wisienka tutaj na tort, czyli nasze jajka sadzone. Mniejsza patelnia do smażenia, oczywiście olej tutaj roślinny, słonecznikowy na patelnię. Rozgrzewamy i będziemy smażyć nasze jajeczka. Jajeczka elegancko nam się usmażyły, więc nasz talerzyk. Nakładamy ryż, warzywka. Jeden talerzyk, drugi. I na wierzch nasze sadzone jajeczko. Oczywiście odrobina pieprzu. I tak oto prezentuje się nasze danie. Jajeczko pięknie tutaj na wierzchu. Zobaczymy teraz, jak smakuje.
Kapustka mięciutka, ryż z curry dosyć pikantny, na przełamanie kukurydza i do tego wszystkiego jajeczko. Rewelacja. Jeżeli lubicie takie dania, klikajcie łapki w górę, dawajcie suby. I kto jeszcze nie był, to zapraszam do zobaczenia tam na dole w linku sklep z koszulkami grubego. I co? Do następnego odcinka. Hej, smacznego oczywiście.